Le plan se joue sans cesse répète. Malgré les mutins, tout réussira. Nos ennemis confus en restent là, et nous allons chanter Alléluia.
Dobra, wiecie co? Roz... Witam w kolejnym odcinku. Rozstawiłem już sobie... Rozstawiłem już sobie jednostki. Eee, tak, nagrywa się, nagrywa się, dobra. Rozstawiłem już sobie jednostki i zobaczymy, jak to wyniknie. Co z tego wyniknie. Dałem, a, dałem ich jak najbardziej to tu. Dlatego, dlaczego? Ponieważ to on będzie atakował. I po prostu musi mi podejść. A wolę ich ostrzeliwać jak najmocniej, tylko jak, tak długo jak to się tylko da. O, tu jeszcze troszeczkę tak, tu jeszcze tak trochę krzywo was zrobiłem, ale to, to mi na stówę pęknie. Wiem, że mi jeszcze od pleców wejdzie wróg. Gdzieś tutaj pewnie. A nie, dobra, a nie, od przodu idzie. On ma sześciofuntówki. Ja mam ośmiofuntówki. A wiecie co, rozciągnę was jeszcze troszeczkę. O, pójdźcie tu, bo tu, tu się ustawia facet. O, zdjęliśmy mi działo, pięknie. Czyli czy oni będą mieli przestrzał na mnie? Czy ja wiem? O, pójdźcie mi w nich, bo w nich macie idealny przestrzał. Tu możesz wykonywać ostrzał tego, bo to leci jak możesz tak wysoko, to, no właśnie, tak. A przyspieszę sobie grę. Oni dostają to porządnie w pierdziel. Czy ta arta mnie nie dosięga? Nie. Chociaż może mi generała troszeczkę. Chociaż oni, ona mi pewnie generała celuje. A nie, jednak strzela, strzela. W takim razie ty też mi strzelaj we wrogą artylerię. Nie no, każda, każda arta musi pruć w inny cel. Ty tutaj. A ty dawaj tu. Oni olali lewą flankę i ja to planuję wykorzystać. Ała!
Gdzie ty mi typie strzelasz? Ty mi zaraz po swojej zaczniesz strzelać. Strzelaj mi lepiej w grenadierów niemieckich. Oni są o wiele groźniejsi niż tam, gdzie ty na pewno strzelasz. Ty tu. Dobra, bo oni się wystawili idealnie, nie? Oh shit! Czworobok, szybko. No, co jeszcze czworobok? Czworobok. Wszystko robi czworobok, wszystko co się tylko da. Dobra, ty mi bokiem wiedź. Dobra, podchodzą Austriacy, podchodzą. Chociaż nie, dobra, ty mi możesz pójść dalej w nich. Ty, ty, ty w sumie dawaj w tych. A wasza dwójka tutaj. A. Austria przy... Jednostka austriacka przegrywa, świetnie, świetnie, świetnie. Wiem, że wrzas tu jest. No poczekaj, nie, nie strzelaj mi na razie. Ty mi może, dobra, ty mi prój już w tych z kartacza. Ty mi w nich prój z kartacza. Ty możesz mi w nich pruć. A ty możesz mi pruć w... Nie, w niego, bo on zaraz tam przyjdzie. A te kartacze masakrują, nie? Co z tą, co z tą kawalerią? Dobra, wjedź im na plecy.
Nasi ludzie uciekają, panie!
A, wiem, starcia, przy, starcia przeciwko kawalerii takie są właśnie. A, dawaj.
Les fils de la Révolution sont impatients de se couvrir de gloire. Mettez-vous à couvert, imbécile! Infanterie, au rapport! Compagnie en ligne. Préparez-vous.
Marsz! Ty możesz strzelać mi? Ty tu. Bo oni, o, bo to są dwie, dwie naraz. Grenadierzy z tymi. Ze zwykłą piechotą. Patrzcie. Nią.
Nasi ludzie uciekają, panie!
I kawaleria też uciekła. Ejejejejej, dawaj. Czekaj, retreat. Ty ich tu zajmij czymś. A ty tutaj czworobok. Dawaj mi ich. A, weź się nimi wycofaj. E, może akurat nie uciekną.
Nasi ludzie uciekają, panie!
A kij z tym. Ale oni prosto w czworobok biegną. Tak nie, nie ta kawaleria. A nasz czworobokiem przegra. Dobra, dawaj mi krótki grenadierów. Hu, hu, hu. Prójcie w nich. Ty prój w nich. No ich tu Napoleon wiedzie.
Nasi ludzie uciekają, panie!
A. To są szpależerowie, lekka kawaleria. A, bo ona mi tam zaraz znów wiedzie pewnie. Gdzie jest generał? Muszę mieć tu generała. Próbuj generała. Sztab generalski, prosto w niego. Kurde, esencja, esencja austriackiej artylerii, nie?
État-major des généraux, à vos
Zabiliśmy ich generała, panie!
Dobra.
Teraz muszą ulec!
Generał nie żyje, to teraz już na spokojnie. Morale im siadną na zero. Sztab generalski to się lepiej szykuj na, na, na tego. Czekajcie, kto ma taki mały zasięg? Kto jeszcze spróbuje z tego? Co, co wy robicie? A oni mi, na, oni mi polują na tego, na piechotę rewolucjonistów. Oni mi dobijają, okej. Ale lepsze to niż żeby mi znowu na bok wjechali. Dobra, dawaj mi. Oho! Rusz, ruszył.
Jeden z naszych oddziałów zużył całą amunicję, panie!
A Jezu, na generała mi leci. A ma dawaj, aha, bo wy nie macie amunicji, dobra. Dobra, pięknie. O, nie pluj mi, przestań mi pluć. Ty możesz mi za to, możesz mi za to pognać tutaj. Oh. Próbuj mi. Ła. Prosto w, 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 w artylerię, dobra, dawaj. O, w niej, próbuj w nich, póki masz ich w zasięgu.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
O, kawaleria już praktycznie zniszczona. O, piękna bitwa. Powiem wam. Dobrze, że ją nagrałem.
Kontynuuj.
État-major des
Nie chcę się później z nim tłuc o ich stolicę. Bo byłoby to kompletna strata czasu, a komputer by pewnie i tak uznał, że przegraliśmy. Dobra, przestań już pruć. Ty możesz mi... Dwóch... Dziewięć, dobra. O dwudziestu pięciu. O, sobie przegrupowanie damy. Trzech. Dobra, wy, wyjdźmy jednak już. Nie.
Victoire!
Dobra. Serio splądrowaliśmy jeszcze kopalni złota. Ten kraj wypowiada ci wojnę, Wenecja. <laughs> Dobra, to już, to już tylko jest symboliczne, tylko ze względu na to. Dobra.
Oui, monsieur. À gauche, marchez. Sonnez le rappel pour la bataille.
Be- Jest!
Préparez-vous pour la bataille.
<laughs>
Wiwatowaliśmy na jego cześć, na cześć Francji i zwycięstwa, bo przeżyliśmy i zaufaliśmy mu. Byliśmy żołnierzami małego kaprala. Austriacy nie wiwatowali. Bali się tego wieśniaka z Korsyki. Ich duma została urażona. Pokonał ich prostak. Duma nie powstrzymała ich od zawarcia pokoju na pewien czas. Ujrzałem, czym mógłbym być, powiedział Napoleon. Poczułem, jak ziemia ucieka mi spod nóg, jakbym uniesiony został ku niebu.
Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Spodobała kampania. Następna kampania to będzie Bitwy Napoleona, kampania, kampania Napoleona. Następną, następny będzie Egipt, później Europa. Ale sam koniec Waterloo. Także wam mam nadzieję, że wam się ta bitwa, ta bitwa praktycznie spodobała. Się z wami żegnam. Do zobaczenia już w następnej kampanii. W następnej kampanii, ale to kampania będzie znacznie później, możliwe, że wcześniej walny. Na pewno dokończę serię polską jeszcze Shog i po Polsce może, może Shoguna dwa Total War, Upadek Samurajów nagram. Zro-, zrobimy serię, jeszcze nie ustaliłem po której, na, po której stronie, ale ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.